Wszyscy krzyczą orlen, ej, ej, mala suko, kto ma swag, ej, ej, wychowałem się wśród drzew, krzyczę jebac shell, twoja kurwa wie kim jestem, ona za to puszcza się. Wszyscy krzyczą orlen, ej, ej, mala suko, kto ma swag, ej, ej, wychowałem się wśród drzew, krzyczę jebac shell, twoja kurwa wie kim jestem, ona za to puszcza się, panem świata nazwij mnie. Się tak zjarałem, no i też najebałem. Cały Meksyk maczał fiuta w twojej suce. Widział orlen, myślał zje se hot doga. Nie było tam nikogo, więc zajebał duży dolar. Lecz pominął jeden szczegół, Marek miał tam kamerę. W drodze powrotnej trochę niepewnie czuł się. Chciał już wejść do domu, lecz za pleców ujrzał cień. Mordo śmierć w katuszach czeka cię. Obudził się gdzieś w ciemnym pomieszczeniu, zaczął wołać o pomoc. Nagle przed nim pojawiło się światło, ujrzał wysokiego czarnoskórego mężczyznę. Przykuło jego uwagę to, że był kompletnie nagi. Wymachiwał swoim dużym fiutem, po czym wsadził mu go do dupy. Krzyczał głośno, po czym w krtani się znalazło ostrze. Po chwili wyjął fiuta, a ofiara się znalazła na podłodze. Po jakimś czasie przyszedł Marek do konającego, powiedział: Orlen Kartel, nie zadzieraj, kurwo, z nami. Wszyscy krzyczą orlen, ej, ej, mala suko, kto ma swag, ej, ej, wychowałem się wśród drzew, krzyczę jebac shell, twoja kurwa wie kim jestem, ona za to puszcza się. Wszyscy krzyczą orlen, ej, ej, mala suko, kto ma swag, ej, ej, wychowałem się wśród drzew, krzyczę jebac shell, twoja kurwa wie kim jestem, ona za to puszcza się, panem świata nazwij mnie.
Ej, chudy byk, ale dla ciebie pan. Wierzę na beat jak Taliban w Afganistan. Kurwa, zrozum ten stan. Okej, nie lejemy olej, tylko ropę. Czarne, czarne złoto, więcej niż zaproszek. Latam na tu imprę, nie ma już zaproszeń. To nie, to nie Shell, bo nie zostawiamy szopek. To jest...
Orlen. Tańsze paliwo niż wycieczka w Karkonosze. Hot dog taki dobry, jakbyś kurwa doszedł. Mój kartel zabije sobie kurwy nożem. Nie zwaj na tel, bo z Markiem się wożę wozem. By the way, mam firmę z warzywozem. Shell to cwel, każdy tutaj to wie dobrze. Zalewam kolumbijską kokę dozem. Mamy tu nafty tyle co Afryka. Rodzinny kontynent chudego byka. Orlen Familia to tak jak syndykat. Robię biznes, nie kurwa bandyta. Ej, dawaj mi grama. Ciężarówkami mi tu jedzie szama. Ej, kolejna zmiana. Szmata z pyska schodzi na kolana. Ej, twoja dziewczyna leci na hajs i się do mnie przymila. W pokoju jeszcze cztery kandydatki. Czuję się, jakbym zrobił pentakilla. O Boże mój Boże, on mnie obniża. O Boże mój Boże, piłeczkę odbijam. O Boże mój Boże, to nie twoja liga. To chudy byk kurwa i Marek Wagina.
Wszyscy krzyczą orlen, ej, ej, mala suko, kto ma swag, ej, ej, wychowałem się wśród drzew, krzyczę jebac shell, shell, twoja kurwa wie kim jestem, ona za to puszcza się. Wszyscy krzyczą orlen, ej, ej, mala suko, kto ma swag, ej, ej, wychowałem się wśród drzew, krzyczę jebac shell, shell, twoja kurwa wie kim jestem, ona za to puszcza się, panem świata nazwij mnie.